Y, odpala z automatu.
Totemy są moje, jak coś.
Aha, a, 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 no tak, tak, zapomniałem o najważniejszej. E, mam P R L-owe e, biureczko, ławkę z czasu P R L-u i myszka się na tym tak ślizga, że...
Podkładeczka.
E, ja bym miał coś takiego.
Nemesis.
O jest.
Po co? Przecież zawsze można e, myszkę <laughs> czułość zmienić, zmniejszyć.
Można. Jak nie ten Wesker, to Nemesis. A przynajmniej Nemesis nie
O, bo ty tu jesteś?
A,
jest pobagowany. Gdzie wy się gonicie?
nie?
Na dole.
Jeszcze za szybko, Jezus Maria, aż tak myszkę będę musiał zmienić.
Kurwa, niedobrze.
Nie wyobrażam sobie, jak kangurku Kao teraz nie będzie działała ta myszka. Bo tam to jest tragedia.
O Jezus! Ja pierdolę, ale mnie wystraszył.
O, no, nie będzie. Się nie bój.
No ja se wchodzę do pokoju na cichaczu, a ten, a mnie zombie zza, zza winkla normalnie ciach.
Widziałeś e, perki nowego e, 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 Nicolasa Cage'a?
A on w końcu wychodzi? Nie, nie widziałem.
Wychodzi dwudziestego piątego. No, on to ma taki jeden fajny perk. Jak będziesz ranny kucał, to padniesz. Będziesz dżowniczką. I jak sam sobie wstaniesz, to, to będziesz od razu wyleczony. Fajne, co nie?
Co to za popierdolony perk?
On ma same takie.
Oho. Jest blisko, idzie w naszym kierunku. Dokończymy?
A ty Elodie zacząłeś grać, o.
Tak.
O.
Wiem ją dzisiaj. Dobra, idę po ciebie.
No.
<gasps> Kurwa. Yy, nie idę?
Idź, rzesz.
Dobra, idę po ciebie.
Oj chuj, hita dostałem za darmo.
No Elodie dzisiaj ją kupiłem, bo jeszcze korzystałem z tej promki.
Ja sobie koronkę wziąłem. No tak. Zgadza się, trzeba, trzeba.
Bo wbiłem cztery tysiące pięćset.
No już nie mam niczego na promocji. Znaczy mam jeszcze tych dziwniaków, ale ich to kupię na następnej promocji.
Masz tu jakiegoś gena?
Nie.
Szukamy. Zaraz szedł tym korytarzem.
Tu.
Jest. O! <laughs>
Wow.
Nie pytaj.
Panowie, kręćcie te geny.
Pok. Zdarza się.
Ty się dalej z nim bujasz?
Bardzo. Tak.
Dobrze. Na górze dół.
Tylko szkoda, że dałeś mi darmowe, dałeś mu darmowego hita, bo tak to bym może dłużej wytrzymał.
Góra czy dół?
Dół.
Okej.
Przy schodach.
Dobra, dobra. O Jezus.
O, padnę, padnę chyba. Zglidowałem, ale on też.
Uważaj.
Może mu się nie uda? Dobra, trafił mnie.
Dobra, przyszedł za mną.
Muszę palić palety.
Uważaj, bo będzie tu szedł.
Mhm.
Gdzie? Chodź tu do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie.
Pod paletę podchodzę.
O, idzie do ciebie.
Paleta.
No i stanął przy tym genie.
No i spadł.
No ja pierdolę, co za zombie.
Dobra, balansa zmarnowałem.
Kolejny genik zrobiony.
Miesza.
Kurwa, to jest tu zaraz za ścianą.
Hałasuję przez okno.
Oż ty w dupę, dobra.
I biegnę ratować.
Ja pierdolę. Dostałem trzy hity od zombiaka, kurwa.
Ja go ściągnę.
Czaicie to?
Ja go ściągam.
No, widzisz.
Poczekaj yy, cię, bo wychodzi z pokoju ze mną. Dobra. Poszedł za ranny. Nie, nie poszedł za...
Nie, nie tuneluję. Zobaczył, zobaczył mnie, to odpuścił od razu.
Nie zobaczył.
On chyba rozwalił tego zombiaka.
On cisnął.
Zobaczył.
Błagam, błagam paleta, dziękować. No, co ty się tak kręcisz, gościu, wokół mnie?
Te zombiaki w tych ciasnych pomieszczeniach to są bardzo upierdliwe.
A masz paletą, dziadu skończony.
Dobra, dokończmy tego Geniksa.
Aha, ale... Dobra.
Nie! I myk, jeszcze dwa.
Event pomaga bardzo killerom.
O!
Dobra, wiszę.
Dżanga Jimmy.
O, już wszyscy wisieli, wisieli.
No, ale dwa geny zostały. O kurde ty!
To najgorzej.
Zagapiłem się.
No sobie może klawiaturę będzie wygodniej mi. Kurde. Mm.
Zdejmijcie ktoś, czy mam iść?
Yy, wiesz co?
No, trzeba iść.
Chyba musisz iść.
No, pójdę tędy.
Bo...
No, na spokojnie.
Hmm.
Albo wiesz co?
Dasz radę? Dobra. Co jest jakiś gen?
Nie wiem. A!
Przejdzie za.
Ojej.
Tu jest zrobiony.
Mm.
E, kogoś widziałem.
Błagam, jest tu paleta?
Sekundą.
Jest.
Tu nie ma.
Bo albo mi się wydawało. Jest w sali chemicznej chyba. O, osobo! E, Ada Wong! Bruda ciąg, chodź, zawróć.
Trudno ci.
No, coś takiego było. O, o, dobrze biegnie, biegnij do prostu.
Karpie.
Karpia ciąg, no! Jeden ciul. Drut czy karp, to to samo.
No. Ja tam widzę pewną różnicę. Kurwa, gdzie są te generatory?
Aj tam.
Zaś zombie nie, spierdalaj.
W sali chemicznej jest jeden.
Nie wiem, gdzie jest sala chemiczna.
Yy, nad tym, gdzie wisi. Niedaleko tego.
Kurwa, już idzie cymbał, nawet się nie da wziąć strzykawki.
Witaj, teraz ja cię wymacam.
Chętnie, chętnie.
Wow! Nie.
Kto by się spodziewał?
Nie dałem, nie dał się, żebym go, żebym się zamknął.
Zapraszam do sali chemicznej kogoś.
Zaraz tam przyjdę.
Na dworze jest jeden gen.
O, też fajnie.
Jak coś.
Mhm. Ktoś po ciebie idzie?
No ja ledwo zawisłem, więc... Yy... Nie.
No, tutaj chyba do mnie. Bo się wyleczyłem to.
Tak jest, skończę gena, pójdę po niego.
No dobra, to ja będę robił tego w sali chemicznej na spokojnie.
Chyba Nemesis jest blisko. Nie wiem, czy jest u góry.
A, ma zakleszczenie, cholera.
U góry jest, no.
To nie porobię.
Dobra. Biegnę ściągnąć bazę.
To jest biegnę ściągnąć.
Dobra, już Malinowi idzie.
Ja już jestem tam. O, ty też.
A, jeszcze Max. To dawajcie szybkie leczonko.
Szybko macanko. Tylko oślepię z zombiaka.
Dobra, i ten gen był na górze, tak?
Ła. No, tylko jest teraz zablokowany.
Dobra, poczekamy.
No, chyba że wpadnę na zabójcę.
Nie wiem, tutaj
No może się w końcu z tego gówna uleczę. Nie jak ten.
Może, no, przydałoby się teraz, skoro jesteś na dyntkę. Jeszcze ani razu tego w ogóle nie miałem.
No mnie zombiak yy, zaraził na samym początku.
Ła, tepnęło mnie. Nie no.
A potem mnie zabił. <laughs>
Dobra, gen ten na górze się odblokował.
Czekaj, bo go słychać strasznie.
Poczekaj, terror.
Hmm.
Cholera jasna.
Róbmy gena.
No.
O, latarkę zużyłem całą, fajnie.
A, skończcie tego gena.
Ja bym, ja bym chciał wejść po schodach, ale jest tu zombie na tych schodach i nie mogę jak wejść.
No, staramy się.
Kocham tą grę.
Dobra, my tu kończymy.
A,
Sru.
Eee, to...
dobra.
Idę ściągnąć.
I ty masz dętkę i otwierać bramę na dole.
Czekaj, bo ja mam spr...
Zamknięte ma. Ma escape. Se poczekamy.
Ma blokowanie bram ma?
Tak.
O.
A. Co się wyleczymy. Zombie do nas przyjdzie, przytuli
Tylko szybko, bo zombie idzie.
Dobra, ja mam dent.
nas.
Idź, idź, idź.
Kurde, długo to potrwa. No więc możemy porobić sobie totemy.
Albo zginąć. <laughs>
No. Jak jedną tylko dorwie, to w porządku, nie mam latarki, żeby nawet pomóc. O, mam idealne miejsce, żeby obserwować bramę.
No ja też.
Albo i nie, nie, mam.
Idę na górę, żeby zwastować mu jak najwięcej czasu.
No.
Okej.
Tego nie do sali chemicznej, bo w niej siedzę. Już nie siedzę, jestem już pod spodem. O, tam jesteś. Dobrze, czekajcie, jeszcze wyłączę sobie interneta, bo mam A, nie, nie zapauzowałem live'a.
Idzie ze mną na dół.
Mm, bramy się otworzyły, możecie jakąś otwierać. A jestem obok tej, przy której wisi. Dobra, otwieram ją.
Idzie tuż Fajfus.
To do drugiej chodźcie w takim razie, jest połowa. Na spokojnie do drugiej.
O, to chyba idę się umierać bardziej.
Drugiej. Otworzyć na oścież czy nie? Może nie.
Ej, czekaj, bo on chyba...
Jest przy tej drugiej.
No właśnie, tak mi się też wydawało.
No. Wracajcie, otwieraj tamtą. Wracaj, otwieraj tamtą.
No, nie zdążę tu iść, chodź Jim.
A.
A, ty już uciekłeś.
Ja już uciekłem.
No, byliśmy oboje. W tym miejscu.
Dobra.
O. Gratulacje.
Ale te więzi to, to ci nic nie da, jak i tak nie będziesz ten z kimś robił tego gena. Bo co z tego, że będziesz widział kogoś w przeciągu kilkunastu metrów, a, a jak tak z nim gena nie zrobisz.
Nie biegniesz w niego, jak będzie robił.
Ja na przykład sobie kluczyk niosę, żeby odczytywać aury surwów na blisko.
No ja też mam ten sam kluczyk.
Rycerz.
O, dawno nie było.
O jest.
Bardzo dawno jestem przerażony tym wakrem.
Lepszy to niż szaszkarka.
Hm.
No, na pewno.
Albo Whiskas.
No.
Słuchajcie.
Nie ma?
Jaki masz kluczyk?
Yy, fioletowy. Można nim otworzyć. Um.
Nie, nie, nie.
Idzie w stronę szaka.
No nie.
O.
No ale dlaczego jak gen się kończy?
E.
Za mną, bo oczywiście bieg... Uciekam najbardziej głośno.
No ma ten... Zbustowanego asasina ma jak coś.
Jak się go trzaśnie paletą, to jest się narażonym.
O.
A, pycha.
Pycha. Leci za mną, no nie, to za tobą biegnie.
Za mną. No ja pierdolę, no co jest? Ach, nie dobiegłem do okna.
Nie wiem.
Hmm. Czyżby miał Spirit Fury?
No...
Możliwe.
No jak
No.
A ma wytrzymałego?
trzasnąłem go w ryj paletą, to...
Deadlocka ma. Czyli wydaje mi się, że będzie miał Spirit Fury.
Ach, do...
Ile zrzuciłeś palet? Poza...
Jed... Jedno.
Czy jeszcze jedno możemy...
No jeszcze jedno można zrzucić.
A co się wtedy dzieje?
No niszczą się automatycznie palety i no, darmowego hita ma, nie?
Leci na mnie, leci na mnie, no.
Kurde, zostawił strażnika.
Chodzę do maina na dole jest.
Dobra, idę się leczyć.
Max, wejdź w tego strażnika i jak zdejmiesz bazalta, to on zniknie.
Nie wiem, już zniknął wcześniej.
No, w sumie czaszkarki rzadko. Na początku chwilę się widziało, ale potem...
Nie, to nie jest jakiś fajny ten, bardziej irytujący.
No, jak przedłuża tak mecze, no to się nie dziwię. Nikomu się nie chce aż tak dużo grać.
On tu idzie, ja pierdolę.
Uważaj, zabójca.
Ja dzisiaj grałem z ziomkiem na Legiona i graliśmy to trzydzieści pięć minut mecz.
Haha.
Pada, znowu ten polas?
Jeden z...
To sobie wyobraź na czaszkarkę.
Nie.
Człowieku, masakra. Ja ją lubię grać.
On mnie goni, no kurwa mać, no.
No, mówię, że...
Osobi- osobiście lubię nią grać, ale ja gram tymi dronami nie pod generatory, a pod Chase'a, nie?
O, masz po lewej.
No wiem, wiem.
Okej.
O kurwa, gdzie ja wbiegłem?
Nie wiem.
Bardzo ją lubię. Nawet skina sobie kupiłem do niej.
No, goni cię w ogóle. Czekaj, yy, chcę ci wziąć tego strażnika.
No nie, no kurwa,
Chodź na środek gdzieś.
Ale i tak to nic nie dało.
no tak się grać nie da, kurwa mać.
Hmm, gdzie cię tu, tu będziesz się zanosił?
Kurde.
No ileż można na tych tunelerów pierdolonych.
Że... Powiedziałem. No.
No.
Nieważne, że mu to kazałem przy twarzy, i tak ciebie wybrał.
Dobra, ja pójdę go zdjąć. No w sensie jak go niósł, no to...
To, że Skull Merchant jest rzadsze od bliźniąt, to...
Jeszcze się popatrzył, kurwa, czy wiszę dobrze.
To się nie zgadza.
Eee, to nie wiem.
Chuj pierdolony.
Nie wiem, czy jest rzadsza od nich.
No, liźnięto mega.
No tego nie.
W przeciągu ostatniego miesiąca może raz zagrałem czuwaka ma jak coś.
Jezus Maria.
No, weź sobie tego Knighta w dupę wsadź.
<laughs> No i Bazik musisz się ukrywać.
Bo kurwa zdiskonektować zaraz.
<laughs> No nic, Rebeccca Chambert musi ci pomóc.
<laughs>
Dobra, o teraz idę z tobą.
Tu jest gen w sumie, to można go robić.
No to chodź.
Chyba że on jest jedno... Nie, jest dwóch.
Kurde, bo nie pamiętam gdzie nie palet, ale jest okno. Ale i tak padnę.
Ja ci spróbuję pomóc, ale nie obiecuję. Gdzie tu masz najbliższy ten?
Czekaj, muszę się podrapać po nosie.
No, czekaj, bo możesz w sumie się postarać mnie podnieść. Uważaj, bo tam posłany strażnik jest. I podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie, podnieś mnie. Chyba, że sam nie podnieś.
Nie, nie mam gdzie zejść, nie mam gdzie zejść, stary.
To sam sobie wstanę jak coś.
No nie wykorzystaj.
Czekaj.
<laughs>
Nice.
Dobra.
No, spokojnie się z nim trochę dłużej, jak coś.
Chodź, dalej kręcimy Bazik.
O Jezus Maria, ma tego.
Gdzieś na środku trzeba.
Jest tego strażnika za mną.
Tam. <clears throat> A ja uciekniesz mu szybko spada, to jest assassin chyba. O, tutaj możemy.
Ale Assassin ma zboostowanego pod, pod prędkość go.
O!
No.
Dobra, ale uciekłem.
Nie, nie, z drugiej, z drugiej strony.
A tu nie ma.
O Jezus, wlazłem na twarz.
Myślałem, że tu jest też miejsce. Wolałem z tamtej strony. Co jest?
E, nie, patrzę gdzie będzie szedł, bo mogę sabotować hak, nie? Gdzie on go będzie niósł? Tutaj?
No.
Kur.
Kurwa, tam cię będzie niósł.
Nie, też nie jest, kurde.
Szedł do drugiego, flesza zużyłem.
A Bazik musi uważać.
Nie wiem.
Będzie za mną szedł.
Dobra, to ja go zdejmę, Bazik kręć, tylko uważaj.
Nie puściłem gena, bo spanikowałem, że tu przyjdzie.
Nie, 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 pójdź.
A.
I on się zablokował. A tu ktoś coś kręci.
Jezu, znika.
Gdzie on jest?
A nie kręci.
Wraca się, wraca się, wraca się, wraca się, wraca się.
Cicho. W ogóle taki, taki,
Kolejny kamper, wspaniale.
Deadlock? A, deadlock.
w ogóle taki pro tip, jak nie wiecie,
No i odblokował się, odblokował się. Aha, dobra. Nie, bo nie róbmy tego dalej, bo ten
Możemy, możemy.
to jak guard was goni i dotkniecie kolegę na haku, to guard znika.
jest...
To znika, no, no, no. Tłumaczyłem to właśnie.
No.
Że nie ma co się bać, jak ten, jak postawi strażnika przy tym.
Ja wolę rzeczy takie mówić, bo nie każdy wie.
Zdejmiesz czy nie dasz rady?
Nie, nie.
Nie, on kampi mnie.
Kampi go.
Zróbcie gena, róbcie dwa geny sobie, ucieknijcie sobie.
Kurwa, co oni mają z tym kampieniem do chuja?
Nie wiem.
No ja też już kurwa nie wiem, to jest bez sensu.
Dwójkę, żeby dostał, no kurwa mać. Jakaś kurwa taktyka, bo jakiś youtuber wymy wymyślił, kurwa, który tuneluje całe życie.
Albo stunelowanie. No.
Nie, to jest bardziej to, że się denerwują, że ten, że tak szybko geny im upadają.
Trzeba kampić, no tak, bo przecież kurwa jest nieudacznikiem.
Mnie też wkurza, jak dobiegnę dopiero do surwa, a już dwa geny mam w dupę.
I musi wygrać.
A nawet go nie hitnąłem.
Ja go... Aha, ciebie wziął.
Ojej.
X, kurwa D. Ty, no ja go wziął. Ty, pierdolę, ja idę po ciebie. Mam wyjebane, kurwa. Ja się sam zdejmę.
On tu stoi.
Ej, co jest?
O, fajne.
Wykurwione.
Kurwa, biegnie za mną zaś ten cymbał. Będę leżał.
To nie przedłużmy czas, będziemy
Będę leżał.
Też Sobie.
najwyżej.
Uciekaj.
Kurde, jeszcze w niego wlazłem.
No będę leżał, no czemu to jest...
Dobra, idę, idę cię podnieść, idę cię podnieść, idę cię podnieść.
Ach, kurwa, w dupę se wsadźcie takie D B D. Ten gen nasz jest na pierdnięcie, Jimmy.
Dobra.
Aha, dokończ go.
Dobra, idę go robić.
Ten koło mnie też, koło nas też jest mocno zrobiony, ma siedemdziesiąt pięć procent.
Wiesza. Dobra. Rzuca strażnika.
Dobra, zdążę. Nie zdążę.
Serio?
Aha. Jeszcze ma czuwaka.
Masz adrenalinę was? Chodź.
Ma czuwaka. Tamten gen się zablokował.
Ty, on już, on już mnie nie kampi. Nie no, to jest... To jest piękne.
To idę po Jimmy'ego.
O, wraca się? Wraca się, dobra, spoko, wraca się.
A to nie idę po Jimmy'ego.
Kręćcie, kręćcie, bo ja mam wybawionko.
Więc
Znowu strażnika rzuca.
No, jak mogę powiedzieć.
Jeden niech się zajmie strażnikiem, czyli przyjmie go na klatę, a drugi nie kręci. Co ty kurwa jesteś? Czemu ty, ty tak kurwa grasz, stary? Ja cię kurwa nie rozumiem.
Kurde.
Gdzie ty masz ten swój? Co mówiłeś, że masz mocno zrobiony?
Eee, wyleczę w takim razie, bo tamten drugiego nie zrobimy.
Zrobiłem go, zrobiłem. Wyleczę cię apteczką, chuj w to.
Chłopaki, macie czas cały czas, ale już się kończy.
No, nie zrobimy tego, jest zablokowany.
No ale już upadnie, tak.
Ja muszę zrobić...
No, rób, rób, rób.
Tak.
dwadzieścia sekund, stary. Chodź. Cyk, szybki moonwalk, cyk. Moonwalk na kucaku i cyk. Mhm.
Dobra.
A ty Jimmy, a ty Jimmy żyjesz.
Jeszcze.
Idę otwierać bramę za mainem.
No to ja pójdę tu drugą w takim razie. Chodź do maina biegnie.
Wcale nie idziesz otwierać bramy. Możesz iść patrzeć, jak ja otwieram bramę. Albo morderca.
Nie mogę nawet.
No, to super, że idziesz do mnie. No, no.
O kurwa.
No
O.
Ja
jest.
Ja pierdolę.
pierdolę.
Teraz mogę się sam podnieść.
Jeszcze nawet.
Ile razy chcę. Dobra.
Jeszcze nawet, kurwa.
No. Otwieraj, otwieraj.
Rozumiem mieć Noeda, ale żeby kampić i mieć... A, zresztą.
No stój, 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 stój.
Co jest, co ja mam lidera, jeszcze to szybciej.
Macie tego Noeda? A ja mam.
Nie.
Jaka kampa, ja pierdolę, stoi przed
Kampicie?
Ściągaj.
bramą.
Ściągam.
Dawaj. A, nie, a.
Znaczy ja ściągam Noeda.
Nie, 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 w sensie ten.
Jak mnie wyleczy.
On kapi przed bramą tutaj u mnie.
No.
Lajtowo, damy radę.
E, wy się leczycie przy bramie?
Tak.
Mhm.
Dobra.
Idę do ciebie.
Już nie ma Noeda.
To już sam sobie coś nie mogę.
No i tak ma być, kurwa.
No nie, znaczy spoko Noed z Noedem, nie? Bo ale kurwa...
Znaczy, on nie umie...
Kampić, tunelować i jeszcze Noedem.
Kurwa, no.
On tam stoi cały czas?
Tak, tak.
A.
Próbujemy ściągnąć?
To myślę, żeby...
Puszcza guarda.
Oczywiście, że tak. Ja wejdę pierwszy. Jakby się...
Dobra, weź pierwszy.
Tankuj.
Nie przyjmę.
O, dobra.
O! Jednak.
Ładnie. Zrobi wszystko, żebyś padł.
Zankował.
A to Max, chciałem coverować.
No, to nie ja do coverowania.
Dobra, biegnę tam za Malinowym.
Niech się nie.
Uderzył mnie, teraz mnie trzeba coverować.
No ja jestem sam.
I mnie leczył.
Gdzie ty jesteś?
Naprawdę trzeba mnie coverować.
Gdzie ty jesteś, Max? Dobra, biegnę za tobą.
Przy bramie. Dobra, biegnij za mną.
Trzymajcie go jak najdłużej. Niech wam hity sprzeda.
No, już tyle. Myśmy już, myśmy już wy, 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 wylecieli.
No nie, jeszcze nie mogę hita sprzedać. Nie, ja jeszcze zostałem.